Każdy z nas uwielbia wszelkiego rodzaju święta i eventy. W lutym również jest jedna specjalna data. Dzień pełen radości, uśmiechu i wręcz kompletnej beztroski. Dzień, w którym gorycz codziennej szarej egzystencji zostaje wypełniona nutą słodyczy. Dzień, w którym róża nabiera szczególnego znaczenia, a wszystko jest robione z miłością. Dzień, w którym przestaje mieć znaczenie, czy jest to coś świeżo upieczonego, czy już bardziej wczorajszego. To po prostu dzień zapierający dech w piersiach. Tłusty czwartek. Oczywiście. Tłusty czwartek to jedno z bardziej zwariowanych świąt w kalendarzu. W dzisiejszym świecie kultury fit to jedyny dzień, w którym ludzie licytują się, kto zje więcej pączków, a nie kto wytrzyma dłużej na samym powietrzu. Według słownika języka polskiego słowo pączek ma dwa znaczenia. Pierwsze to zawiązek pędu liścia lub kwiatu, a drugie to kuliste ciastko drożdżowe z nadzieniem smażone w tłuszczu. Co ciekawe, drugie znaczenie powstało później przez podobieństwo kształtu ciastka do zaczątku liścia. No dobra, wiadomo, że chodziło mi o walentynki, na co pewnie wskazuje tytuł filmu. I chociaż tłusty czwartek jest oczywiście super, to pamiętajmy, że jest to złomowanie, a nie wystawienie laurki. <clears throat> Święto zakochanych. A, tutaj jest. Święto zakochanych to szczególny dzień, w którym... Zaraz, zaraz. A to nie jest tak, że jeśli dwoje osób łączy jakieś uczucie, to trwa ono przez cały czas, niezależnie od terminu? Tutaj raczej nie powinno być miejsca na słowo szczególny. Zawsze wydawało mi się, iż to właśnie element niespodzianki jest najważniejszy. Podarowanie kwiatów, zabranie na kolację do restauracji i tak dalej. Wszystko to powinno się robić raczej regularnie, jako dowód nieustannej miłości. Bo przecież ile razy usłyszeliście od kogoś, że najlepszy prezent to ten bez okazji. Więc plot twist na dzisiaj. Będziecie w szoku. Ale nie jest łatwo zaskoczyć kogoś w najbardziej sztampowe i rozpowszechnione święto miłości. Ciężko. Właściwie zaskoczyć mogą tylko single, dla których wybranie takiego terminu na wyznanie miłości to pójście po najprostszej linii oporu i raczej nie polecam tego sposobu. No ale jak ktoś lubi takie zagrania, to może próbować. Chociaż moim zdaniem lepszy będzie bardziej zindywidualizowany termin. Dobra, element zaskoczenia <laughs> mamy w takim razie z głowy.
Ale fakty są takie, że rzeczywiście walentynki mogą być szczególną celebracją uczucia. Zatrzymanie się w tym codziennym biegu może być przydatne. Rozumiem. Dzień miłości. Okej, super. Tylko tutaj znów pojawia się problem. Miłość to uczucie łączące dwoje osób, tak? Dlatego jej świętowanie powinno zostać między dwójką osób. Na czym polega pokazywanie jej całemu światu? Bo moim zdaniem podchodzi to pod medialne chwalenie się statami. Te wszystkie zdjęcia, posty, a już o komercjalizacji tego święta i mnóstwie eventowych reklam nie wspomnę. I do czego to doprowadza? Do tak zwanej zemsty singli. No wiecie, jak ten ziomek, co zajął co drugie miejsce w kinie, albo ci ludzie, którzy pytają na ulicy: ej, to druga czy trzecia dziewczyna dzisiaj? A ja raczej odradzałbym zaczepianie osób, dla których Dzień Miłości to nie jest powód do radości.
Serio.
Tak na koniec to życzę wszystkim zakochanym, żeby ich miłość była pielęgnowana cały czas, więc walentynki również. A do wszystkich singli, jeśli szukacie drugiej połówki, to jestem pewny, że koniec końców ją znajdziecie. Czy to teraz, czy jeszcze trochę potrzeba cierpliwości. Dużo miłości dla wszystkich. Pa, pa. Erotyczne piw, paw, ona ma rajstopy. Wyprodukowano pod marką Projekt Ja by adik 2121 and Jeremy Master.